Hej, żółtodziobie, na co się tak gapisz? Jak śmiesz naruszać moje terytorium? Niczego nie naruszam. O, owszem, naruszasz! Twoja stopa w tym miejscu oznacza, że naruszasz moje terytorium. Dobra. Oddawaj za karę swoje terytorium. Sorry, stary. Mam dziewięćdziesiąte ósme miejsce w rankingu. Pamiętaj, że to ja dałem ci dziś lekcję. A to co? Pięciogwiazdkowa jednostka? Tyle zasobów? Użyję tych zasobów do naprawy bazy i wzmocnienia defensywy. Ulepszę i rozszerzę koszary. Zainwestuję czas i zasoby w rozwój technologii wojskowej. Postawię na zaawansowane bronie obozu niemieckiego. Zapewnię tygrysom bardziej wytrzymały pancerz i większą siłę ognia. Sprawię, że myśliwce B F sto dziewięć będą bardziej zwrotne. Tak to się robi. Współpraca powietrze-ziemia i łupienie zasobów. Dołączysz do naszego obozu. Nauczysz mnie tak grać? Bujaj się, nowicjuszu. Jestem najlepszym graczem na serwerze. I pamiętaj, że sam się prosiłeś o tę lekcję.
Warpath. Zagraj teraz.